Nie chciał żyć, kto nie chce umrzeć. Życie bowiem zostało dane pod warunkiem śmierci. Ku niej idziemy. Dlatego głupotą jest lękać się jej, ponieważ boimy się tego, co niepewne, na to, co pewne czekamy. Przyglądnij się każdemu człowiekowi z osobna, zastanów się nad ludzkością. Nie ma człowieka, którego życie nie miałoby na widoku jutra. Co w tym złego? Pytasz. Nieskończenie wiele. Ludzie bowiem nie żyją, lecz dopiero mają żyć. Wszystko odwlekają. Choćbyśmy się nawet wysilali, to i tak życie nas wyprzedzi, teraz zwlekamy, życie przechodzi obok nas, jakby czyje inne, i choć kończy się w ostatnim dniu, to codziennie mija. Ciężary mniej przygniatają tych, którzy umieją je nosić. Dla ludu religia jest prawdą, dla mędrców fałszem, a dla władców jest po prostu użyteczna. Niechaj Twe słowa będą nieustraszone, kto prosi nieśmiało, uczy odmowy. Nie spuszczamy z oczu cudzych błędów, a własne chowamy za plecami. Obawiacie się wszystkiego jako śmiertelni, a pożądacie wszystkiego, jakbyście byli nieśmiertelni. Często krzywda sprowadza lepszy los. Wiele rzeczy runęło, aby wznieść się wyżej.